Dziś opowiem o kolejnym polskim tajemniczym zaginięciu. Będzie to mało znana historia Radosława Liberskiego, o której pewnie wielu z Was nie słyszało. Mam na imię Michał i prowadzę kanał Niewyjaśnione Zaginięcia. Zapraszam do wysłuchania tej zagadkowej sprawy. Zacznę jak zawsze od przybliżenia życiorysu głównego bohatera tej opowieści. Radosław Liberski urodził się 14 kwietnia 1976 roku i pochodził z Lubiatowa. Jest to mała wieś w województwie dolnośląskim, w powiecie średzkim. Lubiatów zamieszkuje około 150 osób. O Radosławie i jego rodzinie nie wiemy zbyt wiele. Bliscy wspominają, że Radosław był osobą spokojną, niekonfliktową. Pojawia się też informacja, że nie pił alkoholu. Można to rozumieć dwojako, że w ogóle tego nie robił, albo sięgał po napoje z procentami tylko okazjonalnie. W każdym razie tego alkoholu nie nadużywał. Myślę, że z innymi używkami było podobnie. Według bliskich Radosław nie miał większych problemów w życiu, a przynajmniej takich, o których by oni wiedzieli. Rodzice mężczyzny, państwo Alina i Wojciech Liberscy, prowadzili sklep spożywczy w Zakrzowie, czyli kolejnej małej miejscowości, oddalonej o jakieś 11 km od Lubiatowa. Wiadomo też, że Radosław miał młodszą o kilka lat partnerkę. Ich związek zakończył się jednak na krótko przed zaginięciem mężczyzny. Nie wiadomo do końca, jaka była przyczyna tego rozstania, czy to jak długo ten związek trwał. Przejdziemy teraz do dnia, w którym Radosław był widziany po raz ostatni. Była to sobota, 19 lipca 2008 roku. Radosław miał wówczas 32 lata. Razem z ojcem wsiadł do Fiata 126P, zwanego popularnie Maluchem, i we dwójkę pojechali tego dnia na zakupy do pobliskiego miasta, Brzegu Dolnego. W źródłach nie pojawia się informacja, co konkretnie chcieli kupić, ale można założyć, że było to coś, co nie znajdowało się w ofercie lokalnych sklepów. Może był to jakiś bardziej specjalistyczny asortyment, a może zwyczajnie chcieli po prostu pojechać na duże zakupy do hipermarketu. Myślę, że dla tej sprawy nie ma to jakiegoś większego znaczenia. Mężczyźni mieli do przejechania 14 kilometrów. Wracając z Brzegu Dolnego, postanowili jeszcze wybrać się do Środy Śląskiej, czyli innego miasta w okolicy. Była to trochę dłuższa droga, którą powinni pokonać w niecałe pół godziny. Gdy około południa wracali już ze Środy Śląskiej, w aucie pękła opona. Miało to miejsce w pobliżu wsi Lisiny, oddalonej od Lubiatowa o zaledwie 5-6 kilometrów. Tutaj taka uwaga ode mnie, że w źródłach pojawia się nazwa Lisina albo Lusina i takie miejscowości faktycznie istnieją. Jedna z nich nawet w województwie dolnośląskim się znajduje. Natomiast wszystko wskazuje na to, że chodziło właśnie o wieś Lisiny, bo tylko ona pasuje do pozostałych szczegółów tej historii.
Według Google Maps drogę z tego miejsca awarii do domu państwa Liberskich można pokonać samochodem w około 5-6 minut. Trasa była więc bardzo krótka, ale ciężko byłoby ją przejechać z przebitą oponą. Pan Wojciech Liberski chciał ją oczywiście wymienić, ale okazało się, że zapasowa również była dziurawa. Brakowało też lewarka. Radosław zaproponował, że wróci do domu po wszystkie niezbędne narzędzia. Taka kolejna dygresja, że nadal nie mieliby działającej opony, ale domyślam się, że zamierzali ją w jakiś sposób załatać. Radosław poszedł więc na piechotę. Pokonanie tego dystansu zajęło mu około godziny. Dotarł do domu mniej więcej o 13:00. Przywitał się z mamą, wyjaśnił jej całą sytuację, a potem spakował lewarek do plecaka i wsiadł na rower. Dzięki temu mógł być na miejscu awarii już po około kwadransie. W międzyczasie ojcu Radosława udało się naprawić auto. Pomógł mu w tym leśniczy. Mężczyzna postanowił więc wrócić do Lubiatowa. Założył, że spotka syna w domu lub gdzieś po drodze. Z Lisin do Lubiatowa prowadziła w zasadzie tylko jedna trasa, więc było to logiczne przypuszczenie. Oczywiście istniały pewnie jakieś dłuższe drogi przez okoliczne pola czy lasy, ale zakładamy, że Radosław takiej drogi by nie wybrał, ponieważ zależało mu na tym, żeby dotrzeć do taty jak najszybciej, żeby możliwie jak najprędzej ten samochód naprawić. Niestety pan Wojciech nie spotkał syna ani po drodze, ani też w domu. Mijały kolejne minuty, które przeradzały się w godziny, a Radka nadal nie było w domu. Zaniepokojona rodzina powiadomiła więc policję. Zrobili to jeszcze tego samego dnia. Początkowo założono, że Radek mógł paść ofiarą wypadku drogowego. Tego dnia zresztą faktycznie w okolicy doszło do takiego zdarzenia. Mowa tu o Kobylnikach, czyli małej wsi oddalonej od Lubiatowa o zaledwie 2 kilometry. Co więcej, Kobylniki znajdują się na trasie, którą przejeżdżał zaginiony. I właśnie w tych Kobylnikach doszło do wypadku samochodowego. Obdzwoniono okoliczne szpitale, ale do żadnego z nich nie trafił zaginiony. Nie było osoby o takim imieniu i nazwisku, nikogo, kto przypominałby wyglądem Radosława. Wyglądało więc na to, że ofiarą kolizji był ktoś inny. Warto podkreślić, że działania policji rozpoczęto szybko. Wzięli w nich udział funkcjonariusze z pobliskiej Środy Śląskiej i Wrocławia, czyli stolicy i największego miasta województwa dolnośląskiego. Nie zabrakło także psów tropiących. Poszukiwania przeprowadzono kolejnego dnia po zaginięciu. Śledczy sprawdzili okoliczne lasy i drogi. W nocy spadł jednak deszcz, który zniszczył ślady. Nie pomógł nawet specjalistyczny sprzęt. Z Warszawy przyleciał bowiem śmigłowiec z kamerą termowizyjną, a z Wrocławia dwa zwykłe śmigłowce. Nie natrafiono niestety na żaden ślad mężczyzny. Oprócz Radka zniknął też jego rower górski oraz plecak, w którym miał portfel, dokumenty i telefon komórkowy. Po pewnym czasie na policję zgłosił się Świadek, który twierdził, że widział 32-latka rozmawiającego z dwoma mężczyznami pod sklepem spożywczym w Kobylnikach. Przypomnę, że jest to ta sama miejscowość, gdzie doszło do wypadku samochodowego. Nie wiadomo jednak, o której dokładnie doszło do tej rozmowy, czy mężczyzna jechał wówczas do Lisin, a może było to podczas drogi powrotnej. W źródłach nie pojawia się także informacja, czego dotyczyła ta konwersacja i jaki był jej przebieg, czy doszło do jakiejś wymiany zdań, kłótni. Nie wiadomo też przede wszystkim, kim byli ci dwaj mężczyźni, jeżeli w ogóle udało się ustalić ich tożsamość. Jeśli chodzi o działania policji, to przytoczę jeszcze wypowiedź pana Piotra Moczkodana ze średzkiej policji dla serwisu środa24.net. Wzięliśmy pod uwagę każdy możliwy scenariusz. Zaginiony mógł stać się ofiarą wypadku, którego sprawca ukrył wszelkie ślady. Mógł również zostać pobity, choć jak ustaliliśmy, nie miał żadnych wrogów. Przeczesaliśmy cały teren, zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy, aby trafić na jakikolwiek ślad tego człowieka. Niestety nie było żadnych rezultatów. W poszukiwania mężczyzny zaangażowali się oczywiście bliscy i znajomi. Niestety ich działania nie przyniosły w zasadzie żadnego rezultatu. Pomysły policji też dość szybko się skończyły. Z tego powodu bezsilni rodzice poprosili o pomoc wróżkę z Wrocławia, która stawiała tarota. Kobieta stwierdziła, że Radek żyje, ale utracił świadomość. Według niej mężczyzna znajduje się pod wpływem silnych środków odurzających lub leży gdzieś w szpitalu z poważnym urazem głowy. Mnie ta w cudzysłowie wizja nie przekonuje. Jeśli ktoś miał go odurzyć narkotykami, to pewnie porwał Radosława i gdzieś przetrzymywał. Nie było to natomiast porwanie z żądaniem okupu, bo nikt się do rodziców nie zgłosił. Tym bardziej nie wierzę też w scenariusz, że Radosław z własnej woli zaczął eksperymentować nagle z narkotykami, jeśli wcześniej ich nie zażywał i że przede wszystkim zniknął tak zupełnie bez żadnej zapowiedzi. Sprawdzono także szpitale, więc bardzo mało prawdopodobne, żeby mężczyzna w którymś z nich przebywał. Słowa tej wróżki brzmią więc moim zdaniem wręcz niedorzecznie. Zanim przejdę do teorii, opowiem o jeszcze jednym, być może najbardziej ciekawym i osobliwym zdarzeniu. Kilka dni po zaginięciu mama Radosława zadzwoniła na jego komórkę. Można tylko wyobrazić sobie zdziwienie pani Aliny, gdy ktoś odebrał telefon. Była to kobieta, która bełkotliwie zapytała kilka razy, skąd pani Liberska zna ten numer. Mama zaginionego powiedziała później, że rozmawiała z pijaną, niezbyt inteligentną i rozgarniętą kobietą. Rozmówczyni nie odpowiedziała na żadne pytanie dotyczące Radosława, dość szybko się też rozłączyła i nigdy nie odebrała już telefonu ponownie, Co nie wydaje się też jakoś szczególnie zaskakujące. Policja próbowała namierzyć telefon Radka, jednak połączenie z aktualnym posiadaczem komórki musiałoby trwać co najmniej 15 minut. Taka informacja pojawia się w źródłach i tutaj mowa pewnie o takim dokładnym namierzeniu rozmówcy, jaki znamy z filmów. Dodam, że jest jeszcze jedna bardziej powszechna metoda, o której też z pewnością słyszeliście, gdy sprawdza się logowanie telefonu do stacji BTS. Nie wiem, czy skorzystano z tej możliwości. Wydaje się, że policja na początku śledztwa podeszła do sprawy bardzo poważnie, więc myślę, że sprawdzono tę kwestię. Problem jest taki, że wówczas obszar, na który może przebywać posiadacz komórki, jest większy niż w tym pierwszym przypadku, gdy wynik jest dużo bardziej dokładny. Co stało się zatem z Radosławem Liberskim? Czy uciekł i rozpoczął gdzieś nowe życie? Taką możliwość wyklucza rodzina, bo to nie byłoby w jego stylu. Osobiście też wydaje mi się to nie mieć zbyt wiele sensu. Radosław nie miał powodu, dla którego miałby to zrobić, a przynajmniej żadna przyczyna nie przyszła do głowy jego bliskim. Mężczyzna nie zabrał ze sobą praktycznie żadnych rzeczy osobistych, ubrań, kosmetyków. Nie wyobrażam też sobie, jak mógł tak spontanicznie, bez żadnego planu porzucić dotychczasowe życie. Z tej samej przyczyny odrzuciłbym hipotezę, zgodnie z którą Radosław miałby popełnić samobójstwo. Z jednej strony czasem wystarczy do tego impuls, ale tu żadnego tego typu zdarzenia nie było. Przynajmniej nic na ten temat nie wiemy. Tak jak mówiłem, zdaniem bliskich nie było jakichś większych problemów. Radosław nie cierpiał na depresję i przede wszystkim nie widzę takiej możliwości, że miał konkretny cel, poszedł na piechotę do domu, wziął lewarek, wsiadł na rower, miał pomóc w naprawie auta, ale nagle sobie pomyślał, jednak nie, odbiorę sobie życie. No chyba że coś się wydarzyło podczas tej drogi, może podczas tej rozmowy z mężczyznami pod sklepem, ale nie wiem jednocześnie, co to musiałoby być za zdarzenie, które skłoniłoby Radosława do odebrania sobie życia. Moim zdaniem najbardziej prawdopodobne są dwie możliwości. Pierwsza teoria jest taka, że rzeczywiście mężczyzna został poważnie ranny lub poniósł śmierć w wyniku wypadku drogowego. Uważam, że można sobie wyobrazić taki scenariusz, że kierowca samochodu potrącił Radosława i bojąc się konsekwencji umieścił ciało mężczyzny w samochodzie. Być może jeszcze zaginiony wtedy żył. Kierowca do pojazdu wrzucił też rower oraz inne przedmioty należące do Radosława, a potem zakopał zwłoki w lesie lub jakimś innym ustronnym miejscu albo wrzucił je do zbiornika wodnego. Pozbył się też roweru oraz plecaka. Zabrał natomiast gotówkę i telefon komórkowy. Ten ostatni przedmiot mógł podarować kobiecie, która potem odebrała Połączenie od matki Radosława. Można założyć, że ta nowa posiadaczka komórki była związana w jakiś sposób ze sprawcą takiego wypadku. Może był to jej partner, syn, ojciec albo brat, a może zwykły kompan od kieliszka. Mam takie podejrzenie, że kierowca mógł mieć problemy z alkoholem, podobnie jak kobieta, która rozmawiała z panią Aliną Liberską. Być może nawet sprawca prowadził pod wpływem alkoholu i z tego powodu doszło do potrącenia i potem, chcąc ratować swoją skórę, postanowił pozbyć się ciała Radosława. Oczywiście należy też sobie zadać pytanie, co z ewentualnymi śladami. Mówimy tutaj o śladach krwi, być może jakimś wgnieceniu samochodu, jakimś uszkodzeniu roweru, chociaż tego roweru nigdy nie odnaleziono, śladach hamowania. Pamiętajmy, że w nocy padał deszcz i teoretycznie w taki sposób można by argumentować, że zmył on na przykład ślady krwi, zakładając, że tej krwi nie było jakoś dużo, ale z drugiej strony miało to miejsce w nocy. Czy przez wcześniejsze kilka, nawet kilkanaście godzin nikt nic nie zauważył, gdy przejeżdżał tamtą drogą? Druga hipoteza, którą uważam za równie prawdopodobną, zakłada, że Radosław został przez kogoś zabity. Motywem mogły być zdecydowanie pieniądze. Zaginiony miał bowiem przy sobie około 1000 zł w gotówce. Nie są to dziś jakieś astronomiczne pieniądze, choć 16 lat temu można było za tę kwotę kupić dużo więcej. W historii wiele jest też przypadków, gdy doszło do morderstwa za znacznie mniejsze sumy. Moim zdaniem z kradzieżą mogli być w jakiś sposób związani ci mężczyźni, z którymi Radosław rozmawiał pod sklepem w dniu zaginięcia. Istotne wydaje się moim zdaniem to, czy zaginiony kupił coś wtedy w tym sklepie. Jeśli tak, to podczas płacenia ktoś mógł zauważyć większą ilość gotówki w jego portfelu. Być może ci mężczyźni chcieli pożyczyć jakieś drobne na alkohol, jak to często bywa, a Radosław im odmówił. A może mężczyzna sam się pochwalił, że ma przy sobie jakąś większą ilość pieniędzy, albo tak wyszło z toku samej rozmowy. Być może wspomniał, że pojechali na te zakupy, być może nie kupili też wszystkich produktów, które planowali i z tego względu taka większa suma pieniędzy została w portfelu zaginionego. Należy też pamiętać, że tylko jedna osoba zgłosiła się na policję, więc tu można się zastanawiać, czy na pewno powiedziała prawdę, bo mamy tutaj słowa tylko jednego świadka, których w żaden sposób nie potwierdzono, przynajmniej w źródłach nie pojawia się taka informacja, żeby udało się dotrzeć do tych mężczyzn, z którymi rozmawiał, czy jakiś pracownik bądź pracowniczka tego sklepu potwierdzili to zdarzenie, więc myślę, że tak stuprocentowo nie można wykluczyć tego, że ktoś celowo chciał skierować policję na inne tory. Dodam jeszcze, że mamy inny wątek, także związany ze sklepem, ale chodzi tutaj o inny sklep, o mały biznes, który Prowadzili rodzice Radosława. W małych miejscowościach często zdarza się, że towary są sprzedawane na zeszyt. Oczywiście dochodzi też do sytuacji, że osoby, które nabyły w ten sposób produkty, nie chcą potem za nie zapłacić, nie chcą albo nie mają zwyczajnie możliwości, środków na to. Radosławowi i jego rodzicom groziło podobno kilku dłużników z sąsiednich miejscowości. Jak rozumiem, to były właśnie takie osoby, które kupiły coś na zeszyt, a potem nie chciały uregulować tego rachunku. Spekuluje się, że jedna z tych osób zobaczyła tego dnia mężczyznę i postanowiła się zemścić. Być może taki dłużnik dowiedział się dodatkowo o pieniądzach, które Radosław miał przy sobie. A pamiętajmy, że ci, którzy kupują na zeszyt, zazwyczaj mają jakieś problemy finansowe, czasem też zmagają się z uzależnieniami od alkoholu, narkotyków czy hazardu, przez co myślę, że można je nazwać osobami, które są w stanie posunąć się dalej niż większość z nas, niż osoby, które nie mają tego typu problemów, bo nie mają też często nic do stracenia. Taki dłużnik mógł sobie pomyśleć, że w łatwy sposób uda mu się wejść w posiadanie tych pieniędzy. Myślę, że sprawca niekoniecznie chciał pozbawić nawet zaginionego życia. Bardziej wyobrażam to sobie tak, że doszło do jakiejś szamotaniny, wymiany zdań, emocje wzięły górę i skończyło się na bójce. Oczywiście nie usprawiedliwiam tutaj sprawcy, niezależnie od tego, czy chciał on zabić Radosława, czy tak po prostu wyszło w wyniku tej konfrontacji. Rodzice nie mają pewności, czy policja sprawdziła ten trop. Dodam też, że ostatecznie sklep spożywczy państwa Liberskich splajtował. Pytanie wreszcie, czy w zaginięcie mężczyzny mogła być jakoś zamieszana była partnerka. Rodzice wspominają, że poszukiwania syna trwały tydzień i w tamtym czasie kobieta przyjechała do domu państwa Liberskich zabrać swoje rzeczy. Wydaje się to dziwne, że nie zrobiła tego wcześniej. Bliscy wykluczają jednak, by miała ona coś wspólnego z zaginięciem Radosława. Kobieta miała też zostać podobno przesłuchana przez policję. Na koniec kilka słów na temat tego, jak wyglądał Radosław Liberski. Na ekranie możecie też zobaczyć teraz jego zdjęcie. Mężczyzna miał 176 cm wzrostu, krótkie włosy koloru ciemny blond i niebieskie oczy. Był normalnej budowy ciała i w chwili zaginięcia miał na sobie czarny t-shirt z nadrukiem i bluzę moro, zniszczone dżinsy oraz czarne buty sportowe. Nosił też czapkę z daszkiem. Do cech charakterystycznych wyglądu można zaliczyć krzywo zszytą dolną wargę oraz widoczne braki w uzębieniu. Jeśli wiecie cokolwiek na temat tej sprawy, to zachęcam do kontaktu z policją. Jestem przekonany, że są ludzie, którzy wiedzą coś na temat losów zaginionego i dopóki tych informacji nie przekażą, Dopóty ta sprawa będzie miała status nierozwiązanej. Myślę, że kluczowe tutaj jest ustalenie tożsamości tej kobiety, która w jakiś sposób weszła w posiadanie telefonu komórkowego Radosława oraz tych dwóch mężczyzn, którzy rozmawiali z nim pod sklepem. Można też założyć, że byli oni ostatnimi osobami, jakie widziały Radosława żywego. Jeśli chodzi o tę sprawę, to są to już wszystkie informacje, które chciałem Wam dzisiaj przekazać. Tradycyjnie dziękuję za wysłuchanie tego podcastu. I tak zupełnie może na koniec taka myśl, która przyszła mi do głowy, że sprawa ta przypomina trochę przypadek Jowity Zielińskiej, czyli sprawę z lata tego roku. Tam też mamy sytuację, że pani Jowita wracała na rowerze, była już blisko domu, też mieszkała w małej miejscowości, tylko w jej przypadku rower udało się odnaleźć, natomiast nadal nie wiadomo, co stało się z zaginioną kobietą. Jeśli jeszcze nie słyszeliście o tej sprawie, to mogę wam polecić odcinek, który o niej nagrałem. Link znajdziecie teraz na ekranie. To byłoby wszystko. Dzięki raz jeszcze, trzymajcie się i do usłyszenia.